Och, wszystko dobrze?
Tak,
Ale panowie, ta krew co tu leży, to jest do umycia, proszę wziąć mopa, tam leży.
Gdzie?
Tam w rogu. Proszę to wyczyścić.
Ale ruch mamy dzisiaj, dycha, nie?
W czym pomóc? No dzisiaj pełno.
No, widzicie, gdzie trzeba.
Ja już się zajmuję tu panem.
Jakby mógł pan przejechać troszeczkę do tyłu pod bramę.
Jasne.
Nie, no odpadł, no. Summer, odpadł czy nie odpadł?
Odpadł.
No.
Szefie, coś tu jest nie tak z tym samochodem.
Czemu?
Odpadają zderzaki, tu już trzy leżą. O, czwarty odpadł.
Ty chyba pijany jesteś.
No, U mnie cztery odpadły.
Nie, to... Ej, trzeba go do tego, do garażu na chwilę, wiecie?
Nie wystawił, nie?
A niebieska twoja?
Niech pan wjedzie do garażu.
Dobrze. Ale światełka i tak nie działają.
Zaraz zrobimy, wymienimy na H7, nie ma problemu.
Dobra.
Tutaj cztery zderzaki przynoszę, a tu żaden nie pasuje.
Nie, 1500.
A to nie zamawiaj z Alibaby.
No dla mnie.
Po winie wszystko dedykowane.
Co mnie interesuje potencjalny klient, ja to wam sprzedaję, a nie potencjalną.
Już nie ciofę, że co zrobiłeś.
O, drzwi, idę po drzwi.
Idź po drzwi.
Tylko drzwi. Tylko drzwi.
Idź się umyj, pisicela, wyglądasz, jakbyś cipę lizał podczas okresu.
Nie mam czasu, jest takie Kongo.
Młody, dawaj drzwi.
Już idę. Cyk.
Ładne. A to kto to pokoloruje?
Spokojnie, zaraz sikniemy. Dawaj, przyłóż.
A ten co tu tak skacze?
Kurde, on jakoś założył sobie powietrze, chłopie i...
Aha, i fisiuje?
I fisiuje wszędzie. Ja miałem z nim wypadek miałem.
Przykręcam.
No.
O, przykręcam.
Siedzą!
O.
Jak komornik na szafie. Dobra, czekaj. Jeszcze tylko błędy skasujemy.
Dobra. Tylko tuningu tajnego nie rób.
A w życiu. A czemu ty tak... No idź się opłucz do zlewu.
No nie mogę.
Tam masz beczkę z deszczówką.
Ja mogę przynieść wiadro z wodą.
Wiesz dlaczego tak? Bo to jest na komary.
Przecież dostałeś wpierdol.
Nie, nie, nie. Właśnie dzisiaj nie.
Ja dzisiaj dostałem bułę. Na mieście mówię zawał. No, liścia mi wyszczeliła, bo tatuaż se zrobiłem na szyi, nie? Dycha po hebrajsku.
No.
Babci torebkę ukradł. Oj, nie wierzę. Możecie jechać, panowie, jest wszystko okej.
W żółtym ukradli.
Babcia, ale ty masz torebkę na ramieniu.
Potrzebna.
Nie ma policji.
Babcia ma torebkę.
Gdzie są, gdzie policja, gdzie potrzebna?
No nie ma policji, szeryfowie tu są.
Ale policja też.
Można przejechać tym autkiem?
W żółtych strojach.
Już robimy, babciu.
Panie policjancie, w żółtych strojach.
Spokojnie, nie widać.
Kochaniutka, możesz przejechać tutaj autkiem?
stało, babcia?
Nie mogę.
Nie ma mnie.
Tutaj pod bramę. Tu pod bramę jakbyś mógł.
Gdzie? Tutaj?
Tutaj, no, tak żeby mogli wyjechać.
No tak, no te.
Pani mówi do mnie.
Ukradli mi torebkę. To jest
Ale pani ma torebkę na ramieniu.
I do garażu proszę schować.
Będą mogli wyjechać.
I one były.
Zobaczymy. No one były.
Schowaj, schowaj.
Może być tak? Może chyba być, nie?
Karolcia, 9-6.
No pani mogła różańcem i po żybie, różańcem.
Five City.
Ale we dwóch mnie wzięli na parkingu.
On pijany nie był.
Wzięli panią we dwóch na parkingu?
Co, ze Szkocji przyjechałaś?
Wzięli, no i uciekli. Kopnęli mi w rower.
Aha.
O nie, to ja babci tu zaraz koło naprostuję.
Zobacz, skarbie, no to ci, co tu byli, co się za wnuczka podawał.
Dobrze, to będziemy od nich kasę brać większą, babci damy do emeryturki.
Dobrze, skarbie, dziękuję. Ty złoty człowiek jesteś, wiesz?
Teraz działa.
Teraz git.
Kurwa, co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Dobra.
Dziękuję
Czym to vamos, dzięki za info.
O. Może pani jechać.
Jak zwykle nie reaguje. Policja to w tym mieście naprawdę.
Niech pani sobie kupi gaz pieprzowy.
A gdzie, skarbie, mogę?
W Ammunition.
Boże, proszę panią, dobrze się pani czuje?
Gaz pieprzowy. Dobrze, dziecko, troszkę w szoku jestem.
Może pani, może pani samochód kupić, takiego mini.
Widzisz, policja nie zareagowała w ogóle.
A ile zrobiłeś dzisiaj?
No wiem, to policja to do dupy jest.
Dziewczyny, zajmijcie się panią babcią.
Dobrze.
Co zrobić z autkiem jak coś?
Naprawić i umyć.
A co się stało?
A z autem to chyba się nic nie stało.
Wszystko możemy
Stejna, czy my w coś uderzyłyśmy? Nie chyba, to tylko umyć.
<laughs> Lubię takie dziewczyny, co nie wiedzą.
To już kawałek gotówki, nie? A resztę i tak
Oni,
Babciu torebkę. Babciu torebkę zgubiła. Babciu torebkę zgubiła.
Co ty babcię tak denerwujesz? Ona cała zestresowana chodzi.
Nie no, torebkę zgubiła, wiesz? stary, wypadła jej.
Cała bala jaga jej się siwa zrobiła. Mówi, że w rower kopłeś.
Ta, no wypadła jej właśnie torebka, wywaliła się i zgubiła to, znalazłem.
Ale podobno ktoś w rower kopnął, w dwójkę ją wzięliście. Ona mówi, że nawet na weselu ją w dwójkę tak nie brali.
Nie, no ja bym nigdy nie kopnął, co ty? Co ty, ja dobry chłopak jestem, wnuczek.
Czyż ty jesteś jej wnuczkiem?
Ej, Rury, dziewczyny, chcecie kupić torbę?
Nie chcę.
1500, promocja. Dawajcie, weźmiecie.
Oddaj babci torebkę.
To nie jest babci, kurwa.
A czy ja?
Za 1500 oddam.
No.
Coś masz, pieniążka?
No nie
I tutaj moja dziewczyna weźmie.
Wypierdalaj za bramę, nie rób mi tu interesów, to nie jest bazar, gościu.
Kurwa, puść mnie!
Za bramę, bo cię odholuję.
Stary, to tylko
Tu nie ma interesu.
Co ty, to znajome, kurwa, torebki im daję tylko.
No to sobie będziesz z nimi gadał za bramą, a nie tu torebki sprzedajesz.
Dobrze, dobrze.
Za bramę, bo cię odholuję. Babci kurwa torbę kradniesz. Babcia tak się zesrała, że rower zostawiła.
Nie jest babci torba.
Za bramę już.
To weź dobra chociaż tą furę. A jedna babki do torby.
Co weź kurwa na... To se kurwa w Los Custom przerób kurwa. Już kurwa wyjeżdżamy stąd.
Nie, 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 nie. Dobra, chuj w tą torbę.
Wiesz, jak ten warsztat cię ładnie palił będzie.
No.
No i wszystko bierzemy na tablet. Tam do szafki schowaj to, co zarobiłeś, a później
Coś tam mówiłeś, że coś się będzie paliło? Kiedyś fajki paliłem, teraz palę domy. Żeś kurwa miał gdzie mieszkać.
Ok.
Co się stało?
Wyjebałem ich, nie robimy nic dla nich. Kurwa, chodzi, babcia okradł, handluje tutaj.
żółty?
Torebki wcina.
No to są ci.
Jej bandyci.
Babcia, chodź, już ich nie ma! Wyniosłem go, chodź babcia!
Mogę zejść tutaj, co?
Ej, wie pan, ile kosztuje taki mały, ten taki pierdzioch, ten taki auto, taki małe?
Szmark?
No.
12 tysięcy?
Kurwa, ile?
No, troszkę kosztuje.
Dziękuję, skarbie, dziękuję.
Proszę bardzo, pani babciu.
Dobrze, a pan mógłby tylko te umyć autko?
Już myję. To się odsuńcie, dziewczyny.
Dobra.
Dobra.
Eko, tak? Jak nie wybrała, to eko.
O!
Jak w dupę, kurwa.
O Jezu, a to już z taką flegmą chyba poleciało.
Woskowanie.
Zatoki czyste przynajmniej.
Dzień dobry, już się zabierałem za autko.
Udaję, że nie słyszę.
Jedno pytanko mam do pani. Mogę zobaczyć, ile pani waży?
No. No.
To jest, słucham.
W sumie niewiele.
W sumie Tak.
Dziękuję.
W porządku.
Widziałeś, Tadziu? Złapałem ją za dupę i co? Wisisz mi dychę.
<laughs> Ile płacę? O, jak mi otworzyłeś jeszcze daszek.
No, lubię, jak to się tak otwiera. Niechcący złapałem cię za pośladek, to stówkę. Wymieniłem ci reflektor i żarówkę lewą i umyłem autko.
Dobra, trzymaj. Jak pan się nazywa? Żeby do pana nie mówiła pan.
Dycha.
Dycha, okej.
Dycha.
Dobra, chodź, Sejla.
O, ale na mnie spojrzałaś, <laughs> aż mi ciary po plecach przeszły. Ale ona ma spojrzenie.
Z tą siwą nie gada, bo ona taka czarująca.
Spojrzenie, Sejla?
No, zaczarowała mnie. Jak ją podnosiłem, to złapałem za pośladek, ale ci.
Dziękuję, skarbejku.
Do zobaczenia, pani babciu.
Pa, pa.
Bandyci babcie chcieli bić, to złapałem jednego za jaja i tak o, w powietrze podniosłem, na prostych nogach, kurwa, stąd wychodził.
Tak?